Cześć! Rozwiązanie tego zadania pokażę Ci w dwóch odcinkach. Co prawda ten drugi odcinek będzie bonusem dla osób wspierających kanał, ale teraz wyjaśnię Ci, w jaki sposób pokazać to, że dwa wielomiany są równe. Otóż zapiszemy taką mądrą rzecz. Wielomian w od x jest równy wielomianowi f od x wtedy i tylko wtedy, gdy, uwaga, po pierwsze, stopień wielomianu w od x jest równy stopniowi wielomianu f od x. Gdzie szukać stopni wielomianów? Otóż stopień wielomianu to jest najwyższa potęga stojąca przy zmiennej. U nas w wielomianach zmienna to literka x. Przy x najwyższą potęgą jest trójka. Tutaj jest trójka tutaj, czyli jeśli te dwie liczby zgadzają się, to mówimy, że stopień wielomianu w od x równa się stopniowi wielomianu f od x. I tutaj możemy dopisać, te stopnie są równe 3. I teraz uważaj, żeby spełnić równość dwóch wielomianów, musimy mieć jeszcze drugi warunek. Dopiszmy więc spójnik logiczny i. Jaki to warunek? Otóż współczynniki stojące przy odpowiednich potęgach muszą być równe. Zobacz, przy trzeciej potędze współczynnik to 1, czyli te współczynniki są równe, a zatem mamy już tak jakby pierwszy warunek spełniony, prawda? Następnie ten współczynnik musi być równy temu współczynnikowi. I na dodatek ten współczynnik musi być równy temu współczynnikowi i jeszcze dokładamy do tego ten współczynnik i ten współczynnik. Zapiszmy wszystkie współczynniki, pomijając może te dwie jedynki, bo oczywiście 1 jest równe 1, więc nie ma sensu tego zapisywać. Piszemy. A kwadrat musi być równe 4 i a dodać b musi być równe minus 3. I może zróbmy tak. B odjąć 1 musi być równe a. Jeśli spełnimy te trzy warunki, te trzy równości, to wtedy dany wielomian będzie równy. No to policzmy pierwsze równanie. Zobacz, żeby usunąć tą potęgę z równania, musimy równanie spierwiastkować obustronnie. Ale pamiętaj, że jeśli pod pierwiastek kwadratowy trafia dowolne wyrażenie podniesione do kwadratu, to wtedy takie wyrażenie chowamy w wartości bezwzględnej i pomijamy już tą potęgę. Widzisz? Natomiast pierwiastek kwadratowy z liczby 4 to jest oczywiście 2.
Rozwiązujemy teraz równanie z wartością bezwzględną, to jest a równe 2 lub a równa się minus 2. No i ze względu na to, że mamy dwie możliwości wyboru liczby a, no to musimy rozpatrzeć dwa przypadki. Otóż w pierwszym przypadku przyjmujemy, że a równa się 2. No to zobaczmy na pozostałe równania. Mamy tak. A dodać b równa się minus 3. Wstawiam dwójkę w miejsce a, czyli mam 2 dodać b równa się minus 3. Dwójkę przenoszę na prawą stronę i otrzymuję b równe minus 5. Tak, bo minus 3 odjąć 2 to minus 5. Następnie tutaj zobaczmy, co otrzymamy. Jakie b otrzymamy, jeśli w miejsce a wstawimy 2. O, jak widzisz, b nie zgadza się. Nie możemy otrzymywać dwóch wartości dla jednego współczynnika. A zatem w przypadku a równego 2 te wielomiany nie są równe. Więc musimy teraz rozpatrzeć drugi przypadek dla a równego minus 2. I ten przypadek pokażę już w odcinku bonusowym.